Dobry z tej strony. Dzień dobry, z tej strony Koteł. E, przepraszam za tą przed chwilą e, przerwę w moim mówieniu. E, to jest mój pierwszy film na tym kanale. Jest to kanał taki gamingowy. Będę się tutaj, będą się tutaj pojawiać. Będzie się tutaj pojawiać wiele gier. E, dziś akurat e, wypadło na Among Us. E, mamy sporo gier na telefonie, bo gram na telefonie. Mm, no i co? Eee, mojego poprzedniego filmu nie oglądajcie. Naprawdę nie oglądajcie go. Nie opłaca wam się, tylko zmarnujecie sobie czas. Eee, poza tym mm, eee, zagramy sobie dziś trzy gierki. Eee, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w samej grze, są, są, jest dziewięć crewma- jest ośmiu crewmate'ów i dwóch impostorów. E, impostorzy zajmują się tym, aby jak najszybciej wyeliminować wszystkich crewmate'ów. E, i gdy zabiją wszystkich, wygrywają, a gdy... E, hmm, kurde, co ja... A, e, a gdy crewmate, a crewmate mają zadanie robić zadania i domyślić się, kto jest impostorem. Jeżeli wywalą e, za, za burtę dwóch impostorów, to wygrywają, albo mogą też wygrać, robiąc, ukończyć, e, ukoń, robiąc tak, że po prostu wszyscy ukończą wszystkie zadania. No, więc przechodzimy do gierek. E, jeszcze przed rozpoczęciem e, dajcie łapę w górę. E, myślę, że tak z pięć i będzie ok. Mm, dajcie subskrypcję, jeżeli lubicie ten kolor szary, bo ten czerwony chyba, chyba go za dużo jest na YouTubie, nie? No, a my sobie przechodzimy do gierek, oczywiście na publiku. Jakaś Nataszka. Ja oczywiście też się nie dziwię, że mam wszystkie skiny, bo tak, mam wszystkie skiny, mogę wam to udowodnić. Pyk. Pyk. E... Co jest? Halo? I nie wiem, czy... What? Okej, dziwne. No, e, przechodzimy sobie zaraz do pierwszej gry. E, no i co no?
Dobra, pierwsza gierka. No niestety Crewmate. Hmm. W takim razie pójdziemy sobie do... O, ja mam karty. Rzadkie w Among Us. O nie. Dobra. Może być on. <gasps> Dlaczego Claris kłamie? Przecież on widział ciało. Say what? Kafe do Navi. Muzycja. Okay. To cyjan na... O, czekaj. E, w takim razie... Razie... Cyjan. Okej, dobra. No i dobra. To nam jeszcze jeden impostor do pokonania. E, więc... No tutaj mi śmierdzi albo... Biały na oczach węd. Biały na oczach węd. No i dobra. Przepraszam w ogóle za moją e, panikę. No ale dobra. Więc biały. Dobra. Błagam, wywalcie białego. Właśnie, no, biały na nie wiadomo ile procent. Głosuj.
Okej. Is, is a win! No i dobra, pierwsza gierka wygrana. Bardzo spoko. Mm. No i co no? Proszę bardzo. S. P. Claris Kuku Misza. Hmm. Jej. Jej. Jej, jej, jej. No dobra, dobra, dziesięć na dziesięć, więc start. Okej. Zaczynamy. No i crewmate, no. Bo jakbym miał być impostorem, no. Aha. E, super. Co jest czarny? Po co? Po co? Halo? Halo? To czerwony na milion procent. Okej. Okay. Czerwony. <laughs> Self-report? Jak to nawet reportu nie było. Ale on głupi. No nie. Ej, dobra, już się nie opływa w ogóle prosić. Win. Dobra. Essa.
E, druga wideo. O Jezu, to będzie szybki odcinek. Chociaż tak, dziewięć minut to sporo. No dobra. E, Winek. Znowu S. E, no i co, no, po tej rundzie kończymy odcinek, jak już mówiłem. Mm, łapku, lajkujcie film, no, subskrybujcie ten kanał. A my zaraz będziemy przechodzić do trzeciej rundy. Nie. Nie.
Łajnio.
Ej. Dobra, gramy na ośmiu. I tak ja coś wyjdą, bo nie jestem impostorem. Nie będę. No dobra. Jezu, gość napisał X D E. O Boże. O, a jednak nie wychodzą. Dziwne. E, nie zgadnę, zaraz czarny z... Ale czarny zaraz nie wyszedł. W elektryku. Ja chyba, że w adminie mam zadań. No fajnie, bo... O nie. Najgorsze zadanie w najgorszym miejscu. Nie byłem... Dobra. Halo, halo, okej. Okay. Śmierdzi mi Luna. Luna. Fake task. Luna fake task. Co? Ej! Luna! To jest Luna! Kurde. Jezu, i teraz wszyscy będą na mnie? Nie.
Jeden, dwa, jeden.
Ja nie. Dla mnie to jest...
Dwa, jeden.
No kurde, ale to jest Luna.
Nie no. Nie no.
O nie. Ale głupi.
Ostatnia szansa. Kto to wygra?
To nie Luna. Ojej, przepraszam cię, przepraszam cię, Luna.
Dwa. A...
Nie, nie, nie. Luna, przepraszam. Bardzo cię przepraszam. Nie, o, mam, chodź, chodź.
Zielona, różowa.
O, o, chodź, chodź, Bir, chodź. O, no, właśnie tam. Chodź. Ej, o, dobra.
Nie, czy będzie gol Mo Salah? Nie trafia.
Mhm.
Zero.
Dobra. Ping, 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 ping.
Zero, zero. Mo Salah strzela.
Mm.
I nie ma.
Mam jeszcze... W... Okej.
Musi to strzelić Mo Salah.
Mm,
Mo Salah, Mo Salah i gol.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Hopa. Oni tu mają Simon Says. Mm. Okej, dobra, ja proszę przejdę.
Kurde.
Okej.
O nie. Ten jest najlepszy. Aj, aj.
Mm, okej.
No nie oj.
Oj, oj. Mhm. Okej. Mhm. Pyk, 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 Błagam, to było moje ostatnie zadanie. Nie! No i moi drodzy, zrobiłem to, co się dało. Mm, miałem podejrzane, miałem impostora. Fejkował taska. Jest fiolet, impo. No zobaczmy tą gierkę, pewnie teraz zabiję różowego. Tak? Zabij go już. No tylko... Dobra, no to widzowie, no. Co ja mam powiedzieć? Dwie rundy wygrałem jako Crewmate, niestety trzy rundy Crewmate. Myślę, że będziemy robić sobie także trzy odcinki z jakiejś gry, potem trzy odcinki z innej. I po prostu będziemy sobie tak no, te różne serie na przykład kontynuować. O Jezu. Cześć. Mam jakiegoś laga.
Ale dobra, no. Już. Więc no co, no. Myślę, że skończymy ten odcinek po piętnastu minutach. Więc no. Cześć! Widzimy się jutro o godzinie piętnastej. Więc cześć!